Po ostatnim napadzie na bank diamentowy Laki wzbogacił się, zabierając masę diamentów. Teraz odpoczywa i cieszy się pieniędzmi w swojej ogromnej willi. Nagle przychodzi agent Nubek, jego stary dobry kolega, i prosi go o przysługę. Chcą napaść na najbardziej strzeżone więzienie bedrockowe, chronione z każdej strony kamerami cyfrowymi. Znajdują się w nim najcenniejsze przedmioty. Jeśli jesteś ciekawy, jak przebiegnie im cała misja, oglądaj film do końca. Od 3 miesięcy ukrywam się na Majorce. Słuchajcie, ukrywam się tutaj, ponieważ ostatnio jak obrabowałem bank diamentowy, zabrałem wszystkie pieniądze i muszę teraz się ukrywać. Właśnie, jak widzicie, bardzo dobrze mi się żyje. Jest to moja willa. Przede mną jest moja willa. Jest to największa willa w całym tym miasteczku. Wiadomo, trochę mi się ostatnio też przypakowało. Mam dużo czasu dla siebie. Imprezki to tamto, wiecie, co siłownia. Dlatego wracam do mojej ulubionej willi. Kurczę, ale ze mnie gapa, widzicie? Od tych pieniędzy już mi się w głowie pomieszało. Zostawiłem swojego tutaj jeepa na środku ulicy. Dobra, Laki, wsiadaj szybko, wskakuj tutaj i lecimy do garażu. Zaprezentuję wam dzisiaj moją willę, ale naprawdę nie jest to zwykła willa. Jest to willa najbogatszego człowieka na Majorce. Tak, to właśnie ja obrabowałem bank i naprawdę mam teraz tyle pieniędzy, że nie mam co z nimi kompletnie zrobić. Wybudowałem taką willę, trochę to kosztowało, parę milionów dałem za nią, ale naprawdę było warto, było warto, co tutaj się wyczynia, dlatego teraz jestem głodny, zjem sobie kurczaczek, wszystko największej ligi, kawior, słuchajcie, mam, trufle, to wszystko co najdroższe, to ja posiadam w swoim domu. No i jeszcze co? Ogromny basen z widokiem na miasto, czy wy to widzicie? Czym bardziej sobie nie mogłem tego zamarzyć? <laughs> Ale fajnie, uwaga, teraz skok na główkę, skok na główkę i... O, ostatnio mi melanż imprezkę robiliśmy, z grilla korzystaliśmy, tak to wszystko u mnie wygląda. No i jestem najbogatszym człowiekiem, jaki żyje na Majorce. Siądę teraz na swojej wygodnej kanapie, kosztującej aż 50 tysięcy. A co jest najśmieszniejsze, studio sobie nowe wybudowałem. O, tam chyba ktoś jest, kogoś widzę tam.
Link, puk, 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 puk. Halo.
O!
Puk, puk.
O, nubek jakiś? Pewnie on mówi jak nubek jakiś.
O, dzień dobry, dzień dobry.
O!
Czy pan jest tym sławnym Lakim?
Dzień dobry, ty! Kumpel, ty mnie nie poznajesz, przecież ty jesteś moim kumplem! Ja cię, ile tu kupę lat, przecież to już 5 lat się nie widzieliśmy.
Laki, Laki, słuchaj, bo jest sprawa taka bardzo ważna. Mam do ciebie misję. Dostaliśmy z góry takie wezwanie. Pamiętasz, jak obrabowałeś diamentowy bank?
No pamiętam, zobacz, tą całą willę kupiłem za te pieniądze, które ukradłem. To było dopiero skok na bank prawdziwy.
No super wyszło, ale wiesz, teraz jest taka sprawa, bo wiesz, no, wyszło tak, że no, potrzebujemy twojej pomocy drugi raz.
Ale co? Odnośnie, usiądźmy może, porozmawiamy. Czekaj, ja tutaj mam swoje miejsce.
Zjedzmy trochę, zjedzmy trochę.
Tak.
Ja sobie tutaj usiądę.
Rozmowa przy jedzeniu, bo to bardzo, bardzo
Jest sprawa taka jest, że właśnie stało się tak, że właśnie w naszej okolicy powstał nowy bank. Tutaj na Majolce jest nowy bank, bardziej scyzony. I no właśnie potrzebujemy twojej pomocy, bo w tym banku znajdują się bardzo ciekawe rzeczy. I będziesz musiał nam pomóc.
Słuchaj, ja już jeden bank obrabowałem, zobacz, ile mam pieniędzy. Ja nie wiem tak naprawdę, czy mi jest więcej pieniędzy potrzeba. Czekaj chwilę.
Ale tam już nie są pieniądze. Tam nie są pieniądze. Tam jest coś ciekawszego. Tam, wiesz co jest? Tam jest super straszna, legendarna super rybka pierwszego nubka. Dobra,
Słuchaj, dobra, ja to przemyślę, daj mi jeszcze chwilę, pójdę do swojego studia, ja przemyślę sobie to wszystko.
dobra.
Patrzcie, tak wygląda moje też studio i jestem teraz w tarapatach, słuchajcie, nie wiem, co ze sobą zrobić. Mam już dużo pieniędzy, co prawda to prawda, ale nie wiem, czy potrzebuję więcej. Wiecie co? Pieniędzy nigdy nie za mało. <laughs> Robię ten napad na bank, ależ oczywiście, że tak. Jestem do tego zdolny. Wyćwiczyłem na siłowni dużą masę mięśniową. Umiem szybko biegać, szybko uciekać. Dlatego to jest to, co mogę zrobić teraz. Szybko się wzbogacić. Oczywiście, że tak. Biorę z agentem Nubkiem. Raczej będziemy razem współpracować. Agencie Nubku, gdzie jesteś?
O, jestem tutaj, jestem tutaj, właśnie, właśnie, słuchaj.
O, poczekaj jeszcze chwilę. I słuchajcie, jeśli chcecie obrabować razem ze mną ten bank, to kliknijcie w tym momencie łapeczkę w górę. Jest to bedrockowy bank, dlatego dowiecie się, jak tam się włamać. Oraz napiszcie w komentarzu bedrockowy bank, a przypnę ci serduszko. Tak, to ja, Laki. Dlatego słuchajcie, zróbcie to. A jeśli tego nie zrobiliście, jeszcze subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo my z agentem Laki dzisiaj... Ty, ale słuchaj, ty mi pomożesz w tej misji, tak?
No tak, pomogę ci, będę na ciebie czekał potem pod bankiem, ja zaraz idę, bo muszę się przygotować. Tobie też radzę się przygotować właśnie, bo wiesz, w tej sprawie jest tak, że tam jeszcze oprócz tej rybki znajdują się jeszcze inne cenne rzeczy, tak jak na przykład kompas Jacka Sparrowa albo na przykład zmieniacz czasu Harry'ego Pottera.
Ja, super, dobra. W takim bądź razie okej, leć i później się widzimy.
Dobra.
To dzisiaj wieczorem po 12 jesteśmy ustawieni.
Dokładnie, dokładnie.
Załóż dobrą zbroję, lecę, pa, cześć.
Dobra, cześć. O, załóż dobrą zbroję, ty.
A i jeszcze jedna sprawa, jeszcze jedna sprawa.
Słuchajcie, ja nie wiem... Co?
Przynieś mi dircik, weź mi dla mnie dircik.
Dobra, spoko, wezmę dircik. Ha, on mówi do mnie, żebym założył zbroję? Ha, ja mam zbroję. Zbroja to jest moja skóra, słuchajcie, ja mam skórę ze zbroi. Taki jestem twardy, no ja mam pieniędzy tyle, pieniędzy full i jeszcze będę miał więcej, słuchajcie, drugą, trzecią i czwartą willę sobie kupię. A czemu by nie? Dobra, w takim razie idę robić ten napad, nie potrzebuję żadnej zbroi, już może pójdę jeszcze do swojego znajomego, mam takiego znajomego, też trochę kręci ogólnie, też taki trochę wiraże robi, słuchajcie, on pracuje na budowie, ale on jest spoko, zawsze znajomy z podstawówki jest spoko i ufam mu, to jest najważniejsze, że mu ufam. Ej, siemanko, halo, Rysiu.
O, cześć, cześć właśnie, Laki, jak tam ci mija, bo wiesz, u mnie widzisz tutaj budowa wrze, patrz, dźwig tutaj chodzi, stawiamy właśnie belki. No właśnie, tylko wiesz, tutaj nie można wchodzić bez kasku.
Rozumiem, dobra, słuchaj, ja mam kask, moja głowa to jest kask, ja jestem taki twardy, że słuchaj, nic mi nie podskoczy, ja mam, słuchaj, robimy napad na bank, ten co nowo wybudowany jest bedrockowy, słuchaj.
O, bo robisz napad na bedrockowy bank? Ale ty szalony jesteś, a ja takich lubię, ej, w ogóle, ale nieźle przypakowaliśmy ostatnio na tej siłowni, co nie?
No kumpel, słuchaj, stary, ja tylko mam takie pytanie co do tej, co do w ogóle tej misji, czy to jest osiągalne tutaj w naszym mieście, czy damy radę wzbić, masz jakieś ostrzeżenia co do tego banku?
Łapy. Słyszałem, że dużo policji mają jakieś lepsze w ogóle, jakieś nowe systemy niż w tym poprzednim naszym banku, co robiłeś, co nie?
A, o ja, nowe systemy, słuchaj, ja mam też, zobacz, wszystkie nowe, ja mogę zainwestować w duży sprzęt, ja mam dużo pieniędzy, dlatego ważne jest, żeby zainwestować najpierw w dany biznes, a później zarobi się pieniądze. Ja zainwestuję w ten sprzęt i GPS-y może jakieś zamontuję co do CB radia, żeby namierzyć policję, kiedy będzie i gdzie.
O właśnie, właśnie, słuchaj, weź sobie na pewno ogarnij jakąś dobrą diamentową może zbroję, wiesz, bo ci się na pewno przyda, bo tam podobno słyszałem, że mają bardzo dobrą broń, co nie? Są dobrze uzbrojeni.
Dobra, spoko, spoko, tylko diamentowa zbroja, słuchaj, no dobra, ogarnę to, ogarnę to.
Dobra, Laki, trzymaj się, ja wracam do pracy, bo tutaj trzeba tych roboli pogonić, bo oni tutaj nie pracują, cały czas ogólnie się lenią.
Spoko, siemanko, trzymaj się, bo jak widzicie, dostałem ostrzeżenie, znaczy, no dostałem pochwałę, a jednak dobrze, że nic się nie stało, myślałem, że jakieś ulice będą poblokowane czy coś, dlatego poszedłem właśnie tam do znajomego i właśnie o to chodzi. Dobra, ja ogólnie tutaj w tym momencie przygotowuję się do najazdu. Słuchajcie, potrzebuję teraz, właśnie jest godzina wbiła, która konkretna, ja już teraz muszę zrobić najazd na ten bank.
Nie mam ogólnie potrzebnych rzeczy do tego, ale wydaje się mi, że mój kolega agent, słuchajcie, na pewno już jest przygotowany dla mnie. To on mi zlecił tą misję, a zawsze się tak umawialiśmy, że jeśli on ustala dany plan napadu na bank, musi mi ogarnąć wszystkie potrzebne rzeczy. Ja oczywiście za to zapłacę. Wszystkie potrzebne rzeczy do tego napadu. Będziemy potrzebowali, nie wiem, kominiarki jakieś, żeby nie było widać właśnie twarzy, żeby nam nie rozpoznali. To musi być stuprocentowa praca pewniacka taka, żeby jak tam wbijemy, to od razu najazd na bank i będzie dobrze. Słuchajcie, tam już się zbliża powoli właśnie policja. Zobaczcie, tam jest policja, dlatego ja tutaj odstawiam w bezpiecznym miejscu swoje autko. Dobra, słuchajcie, jest tam, są tam. Teraz cisza, cisza, trzeba się skupić. Gdzie jest mój agent? Gdzie jest mój agent?
Laki, Laki,
Jest agent. Z agentem miałem wbijać. Jestem tutaj, zaraz gdzieś słyszałem laki, ale gdzieś...
Laki, Laki, chodź tutaj do sklepu, chodź na chwilę, wyjdziemy.
O, jest, dobra, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Agencie, jesteśmy przygotowani dzisiaj w 100% na ten napad na bank?
Słuchaj. Tak, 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 mam dla ciebie tutaj wszystko. Patrz, ma tutaj miecz ode mnie, jeden, drugi.
Ty, to nie byle jaki miecz mamy. Uuu.
I najważniejsze zbroja, zbroja.
Dobrzy, dobrzy będziemy.
Masz tutaj zbroję.
Ja nie wierzę, jaki miecz mi ogarnął.
O, masz zbroję. Uważaj.
I zbroję.
Załóż, bo tam ci buty lecą, buty lecą.
Ty, niesamowicie, o kurczę, dobra, buty mi chcą uciec, ale słuchaj, ja jestem ogólnie gotowy na to, hełmik mi nie jest potrzebny, dlatego co, ty też ubierasz i robimy najazd na ten bank.
Tak, tak, a jeszcze jedna rzecz, patrz, masz tu super takie TNT dostałem. Jakieś nowe.
Uuu, jakie...
Takich jeszcze nie widziałem.
Jo, nowy TNT? Ty, to żeby się tam dostać, to trzeba wysadzić TNT chyba, co?
Chyba tak trzeba użyć ich.
A masz jeszcze zapalniczkę? Będzie potrzebna jeszcze zapalniczka.
Czekaj, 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 sprawdzę na zapleczu, czekaj chwila.
Dobra, weź sprawdź, ja tu... <gasps> Ja! Tego nie będziemy tutaj wybuchać, ale zobaczcie, jaki mamy asortyment tego TNT! Ja! Niesamowite to jest! Naprawdę, takie miecze, ale to jest super!
Wow, ale fajne.
No.
Masz laki, znalazłem.
Dobra, dzięki. Dobra, to chodź, jakoś się zakradniemy.
Dobra, lecimy tam, bo tam trzeba to ogarnąć, co nie? Bo tam rybka legendarnego nubka jest.
Ty, ale ile tutaj jest tych... Ile tutaj jest ochroniarzy? Przecież nie wiem, czy my się przebrniemy, ile tych kamer jest. Słuchaj, ja bym poszedł od lewej strony. Chodź, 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 tutaj, żeby nas nie widzieli tylko. Weź tylko do...
Tak.
Miecz z swoją dłoń. Jesteś gotowy?
Już, już, już biorę.
Czekaj, ja tutaj jeszcze na wszelki wypadek...
Tak, czekaj. Bo muszę go
To, no, co musisz?
Muszę, mam go, mam go, mam go. Już mieczyk w mojej łapce jest.
Uważaj. Uważaj. Na samym początku zrobimy, przetestujemy jeden z TNT wybuchów. Uważaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O! Wybucha!
<gasps> Wow.
Ja! Co to było? Fajerwerki normalnie, widziałeś to?
Nie wiem. Fajerwerki. Widziałeś to? To było super.
Super, odpalamy jeszcze raz!
Kolorowe.
Jocie, to jest taki znak, że zaraz zrobimy napad na bank i słuchajcie, te pieniądze są nasze, woohoo!
Wow.
Ale super!
Johoho.
Dobra, teraz czas.
Laki, Laki, chodź rusamy.
Czas na atak, czas na atak, czas na konkretny atak. A macie ty! Wow! Udało mi się szybko! Robimy napad na bank! A masz ty, policjancie! O nie, atakuje mnie! O nie, o nie! Ła, ła! Jest dosyć silny, jest dosyć silny. Ja mam zbroję, słuchaj, nie podskoczysz mi! Ja dzisiaj ten bank, te pieniądze z banku będą moje! Słuchaj, wszystkich was rozwalę!
A.
Słuchajcie, wszystkich was rozwalę! O nie, o nie, pomóż mi, koleżko! Atakujmy ich, atakujmy ich!
O. O, czekaj.
Patrz ile policji na mnie! Patrz ile policji na mnie!
Lecę.
Wow! Ale nie z miecza, co ty jesteś taki silny?
O.
Poczekaj jeszcze chwilę. Kurczę, przecież oni jak zobaczą...
A tam mnie jeden dobił.
Jak oni zobaczą, że ty masz takie silne miecze, to od razu pójdziesz do prokuratuły. Prokuratuły pójdziesz, podpierdzieli cię Rudy, że z mieczem wyskakujesz do nich.
Ej, biegnie do mnie wąsaty.
O, uważaj, uważaj, wąsaty chcecie załatwić, dobra. Wow, ja mam pół serduszka, ty, słuchaj, szybko, daj mi jakieś jedzenie, jedzenia nie mam żadnego.
Au. Jedz to.
Tykaj, ale odpędź ich ode mnie. Ja cię pół serduszka mam.
Au.
Szybko, szybko, regeneracja siły, atakuj ich, atakuj ich, atakuj ich, dawaj, dawaj.
Bierz ich. Mam dwa serca.
O nie, o nie. Kurczę, kurczę, Rysiu, dawaj tutaj zaraz. O nie, pożałujesz tego. Słuchajcie, Rysia mi tutaj załatwili, ale on zaraz przyjdzie. Kto do Rysia podskoczył? Ty? Ty? O, dobra, jesteśmy w diamentowym banku. Słuchajcie, kolejne TNT, kolejni ludzie. Chodźcie, cwaniaki, chodźcie, cwaniaki, to za Rysia. Zemsta za Rysia, chcieliście mojego Rysia tutaj załatwić. Oż wy jesteście dosyć silni, ale nie silniejsi od Lakiego. To jest, ten bank będzie mój, ten bank będzie mój, spaduwa stąd. Co ty, ile tu masz życia? Wow, zabrał rzeczy w ogóle od Rysia. Rysiu, chodź tutaj, bo już tutaj nie mam siły zaraz. Zaraz mnie wykończą. A gdzie ty, Rysiu, jesteś?
Już biegnę.
Kurczę, Rysiu.
Biegnę.
Dobra, tutaj jeszcze znaki.
W szpitalu mnie mieli.
Dobra, teraz szybko, szybko, czas pal. Nowe TNT, próbujemy, testujemy nowe TNT. Zobaczymy, dwa naraz może się odpalą.
O, już lecę.
Dobra. Wow!
Wow. Ej, wow. Ale uderzyło.
Pioruny! Czyżby to pioruny?
Jak my tyle wejdziemy?
Ja cię! Dobra, wchodzimy tutaj, szybko! Szybko, Rysiu! Teraz to jest ten moment!
Bokiem.
Szybko trzeba atakować! Wow, co tu się dzieje przed tym więzieniem? Ale akcja! Ale akcja! Dobra, kolejny TNT.
A czemu hełmu nie zakładasz? Bo cię zobaczą.
Dobra, słuchaj, my musimy się teraz tutaj dostać, a tutaj jest ich dużo! Atakujmy ich szybko! Szybko atakujmy ich, żeby nas nie widzieli, żeby nie poznali po twarzy!
O nie.
Żeby nie po twarzy Ała, to jest napad na bank! Ważny napad na bank!
Obiją mnie.
Atakuj go! O nie, o nie, żeby się dostał mocno, bo oni są mocni!
O nie.
O kurczę, szybko ci pomogę, gdzie ty tam uwięzłeś? O ja, szybko!
Uciekam.
Dobra, szybko, szybko atakujmy ich!
A.
Rysiu, Rysiu, ja ci pomogę! Rysiu, pomogę ci! O, wy cwaniaki, do mojego Rysia kumpla się pultacie?
O nie.
Aha, nasz będzie ten skarb, to już jest nasz skarb, jest, dobra, załatwiłem go.
O, jeszcze jest kilku u góry. I tutaj dwóch jest.
Kurczę, ile ich jest? Ten bank naprawdę jest strzeżony, to szybko, atakujmy ich, atakujmy ich, ja już nie mogę doczekać tego skarbu, aż w końcu znajdziemy ten skarb.
Wow. Wow. Uff.
Tutaj coś mamy? Tutaj? Nic nie mamy, dobra. Kolejny koleś, oż wy, dobra, szybko, szybko, szybko akcja, kolejny TNT.
Wow.
Uwaga, teraz trolla im wysadzimy TNT.
Tutaj jest jeszcze jeden.
A wypadła ci jakaś karta do skarbca, ja słyszałem, że jest. Wypadła ci jakaś karta?
No jeszcze nie. Chyba poszukaj tam, bo zabija innych.
Dobra, ten jeszcze jeden koleś tutaj został. Oż ty, oż ty, jakiś problem? Jakiś problem? Oni wiedzą, słuchajcie, że ja jestem Laki chyba i dlatego robią mi tą awanturę. Oż ty, cwaniaku, dawaj się, dawaj, teraz nie popuszczę, teraz nie popuszczę. Teraz wysadzę takie TNT, że dostanę się do tego banku i dawać te karty. Teraz uwaga, troll TNT, wysadzam troll TNT. Czy to nie będzie zarąbiste? Ja cię, zobaczcie, jak to troll TNT. Kogoś trollowałem. Widzieliście to? To TNT chciało wybuchnąć. Dobra, to teraz szybka akcja, reakcja. Akcja, reakcja to TNT. Uwaga, uwaga.
Wow.
Uciekaj, to będzie TNT masakryczne. Wow, wow, wow.
O nie! Wow, wow. Ale kopię.
Fajerwerki! Ale się dzieje, dostaniemy się do tego banku teraz na pewno. Ale akcja, reakcja. O ja, widzisz te wybuchy?
Wow, to jest niemożliwe.
Niesamowite, niesamowite. Wiesz, co musisz iść zrobić? Zniszczyć ten tutaj obsydian. Musisz podejść tam.
Bije mnie.
Musisz zniszczyć ten obsydian, żeby to się... Ale nie, nie, nie! Uważaj, bo cię to zniszczy, nie możesz teraz. O, a dobra, dobra, Rysiu mi otworzył tutaj przejście. Jestem tutaj już w środku tego więzienia. Są tu jakieś lasery, uwaga, uwaga, muszę uważać. Rysiu, jesteś?
Wow, wow, jestem, patrz, znalazłem kartę do dalszego przejścia, chodź tutaj.
Dobra, idę, idę. Ja cię, ale to TNT to było idealne na przejście. W ogóle zobacz, jak ten skarbiec wysadza. Teraz tak naprawdę nikt tu nie podejdzie do tego skarbca, bo będą się bali. Zobacz, jak mi dużo życia schodzi.
Wow, ale na szczęście jesteśmy bezpieczni.
Dobra, szybko!
Chodź tutaj, znalazłem kartę, otwieramy.
Akcja, bo zaraz mogą ludzie tutaj jacyś przyjść. O nie!
O nie! Kolejni!
O kurczę, słuchaj, tu ten skarbiec naprawdę jest chroniony, to jest najcięższy skarbiec, najbardziej chroniony skarbiec. A macie wy, one rzucają mnie bedrockiem, ty, słuchaj, ała, ała, cwane, cwane, cwane lisy, cwane lisy.
Uważaj! Trzeba ich brać.
Oż wy, ała, ała, ty, z każdej strony mnie atakują, o nie, o nie, kurczę,
Maczugę wezmę.
wy cwaniaki, ała, dobra, bierz.
O! Nie bijcie Lakiego!
Właśnie, pomóż mi, słuchaj, ty musisz mi pomagać, ty jaką masz fajną pałkę, o kurczę, dobry jesteś, dobry jesteś, to taka
A. Uff. Urwałem gałąź z drzewa.
jaskiniowa pałka, dobra, dawaj, przechodzimy dalej, przechodzimy dalej, gdzie są inni zawodnicy?
Dawaj. Patrz, tu coś leży.
Nie ma dla nas zawodnika, tutaj nie ma dla nas przeciwnika, chodź, łokieć piętak, nie ma klienta, skarb jest już nas.
Zebrałeś coś. Uff.
Dobra, gdzie jest ta karta? Karty wziąłem, tak?
Kot.
Tak, masz kartę.
Kot!
Kolejny kod chyba.
Kot! To jest 1, 2, 3, dobra, przechodzimy dalej. Słuchaj, musimy szybko dostać się do skarbca, bo już się nie mogę doczekać tej ogromnej masy pieniędzy. Dobra, ej, co to jest?
Wow, co to jest? I tego nie wiedziałem, że coś takiego jest chyba.
Ty. Ale to jakieś kolorowe, tu są jakieś ogólnie tunele. O co tutaj chodzi? I mamy...
<gasps> Ale smaczna świnka.
Jać. Tam jest świnka?
O.
Czekaj, to jest świnka, tak? Ja wiem, co chyba musimy zrobić. Tutaj w skrzyni mamy... Ja cię, ale to jest dobrze zorganizowane. Żeby dostać się do skarbca, musimy świnkę poprowadzić na płytkę naciskową, bo tutaj na końcu znajduje się płytka naciskowa. Dobra, czyli teraz świnko, cip, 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 cip. Świnko, chodź tutaj. Cip, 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 cip. Oż ty świnko. Ona coś mi tutaj szwankuje. Może weź ty spróbuj, weź ze skrzynki swoją.
Dobra, dobra, sprawdzę.
Zobacz, czy ona ci pójdzie. O, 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 poszła, poszła, dobra, idzie, idzie. Chodź, cip, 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 dobra, idzie, idzie. Jest, jest.
Idzie.
Jesteśmy na dobrej drodze.
A będę mógł ją zjeść potem?
Jesteśmy na dobrej drodze, nakarmimy ją i ogólnie będzie wszystko dobrze. Świnka pode mną idzie, spokojnie, widzę to, widzę to. Dlatego teraz tylko doprowadzić ją do półpłytki.
Ale smaczna świnka.
No smaczna świnka, smaczna świnka.
<laughs>
Dobra, jeszcze chwilę, jeszcze trochę, świnko. Dawaj, dawaj. Jest!
Wow, karta wyleciała kolejna.
Ja cię, dobra, mamy kolejne przejście, to dawaj, bierz tą kartę, Rysiu, i otwieraj kolejne przejście. Ale miazga, ale miazga, co tutaj się dzieje?
Wow.
O kurcze.
Wow, kolejni przeciwnicy.
Nie zbliżajmy się do tego, to będzie bardzo straszne. Mamy na tyle odwagi, żeby się z nimi zmierzyć, przecież to są ogromne, golemowe, bedrockowe ochroniarze.
Nie wiem, może czekaj, spróbuję jej walnąć marchewką.
Marchewką właśnie!
Może zadziała.
Wali marchewką. Ty uważaj, bo tutaj są jakieś toksyny w ogóle.
O!
Wow, co on robi, co on robi? Rzuca cię czymś.
Rzuca we mnie!
Uważaj, bądź ostrożny, bądź ostrożny, bo tutaj naprawdę się akcja dzieje nie z tego świata. A masz ty, uniki, patrzcie, jakie uniki robi umielaki. Dlatego ćwiczyłem na siłowni właśnie, żeby robić takie uniki. Jestem szybszy od nich i szybszy od nich strzałów.
Wow.
Wiecie, co ja robię? Łapię kulki w zęby. Taki jestem bystrzak. Dobra, atakujmy go szybko już do tego skarbu. Dawajcie mi ten skarb. Coś z niego znów wyleciało, ej, coś tam jest. Jest, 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 jest. To jest chyba kolejny kod, żebyś przejść dalej. Nubek, cieszysz się?
Tak, jestem zadowolony. Niedługo zdobędziemy ten super skarb.
3, 4, 5, 6, szybko uciekajmy. 3, 4, 5, 6. Dobra, szybko.
Uff.
Wow, co tutaj jest? Co to jest w ogóle za frajda?
Wow.
Zobacz, co mamy do dyspozycji, jakieś małe motorki.
Pa. Pa, jakie super, super motorki.
Ja!
Brum, brum.
No to dawaj, no to ty pierwszy, jak umiesz ogólnie, to dawaj, przeskoczysz ty, ale uważaj, bo tu
Patrz, patrz, zrobię backflipa. Patrz, zrobię backflipa.
jest lawa.
Uhu.
Wow, udało ci się, żyjesz? Wszystko z tobą okej?
No fajnie było, dawaj Laki, teraz ty.
Dobra, jestem, jestem, dobra. Teraz ja wsiadam, chociaż nie wiem, ja jestem chyba za duży na takie małe motorki dla dzieci, ale dobra, skoczmy tylko, żeby mi się udało. O kurcze, ale wtopa, ale wtopa. Ziu!
Wow, jest!
Wow.
Udało się, widziałeś? To mi też się udało, dobra, możemy lecieć dalej.
Wow. Laki, chodź, idziemy dalej.
Ja, ale super! Co tutaj dalej? Jakie w ogóle to jest ciężkie, to jest naprawdę najbardziej niebezpieczne więzienie strzeżone przez wszystkich ochroniarzy. Tu naprawdę ciężko jest się dostać, dlatego teraz widzowie muszą nam pomóc. Kliknąć łapeczkę w górę i napisać w komentarzu bank, żeby dostać się dalej do tego skarbca, co nie?
No tak, ale Laki, Laki, patrz, tam jest chyba jakiś gościu, patrz.
Jo! O nie, dobra. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Jest! Wchodzimy! Szybko! Jakiś król! Król Bedrocku! Ała, a masz ty! A masz ty! Rzuca mnie!
Zostaw bedlockiem.
Rzuca mnie bedrockiem! O nie, o nie, mało życia! Mało życia, teraz muszę szybko, szybko chodzić. Bierz go, bierz go, bierz go! Atakuj go! O nie! Jest! Wow! Udało się! Udało się, ale super!
Uff.
Cieszę się z tego powodu.
Wziąłeś go, ale ty jesteś bohaterem.
No.
Nie no, Laki, ty to jesteś najlepszy.
Wchodzimy dalej, wchodzimy dalej. Co dalej na nas czeka? Kolejny skarbiec.
Dawaj. <gasps> Wow.
Jest! Udało nam się, widzisz?
Ale się odbijamy.
Widzisz to?
Wow.
Słuchaj, ty idź do góry, ty idź do góry, ja tutaj zostanę.
Ej, patrz, patrz, alarm, alarm chyba.
Mam wszystko.
Ej, patrz, pisanie wciskać. Ja to wcisnę.
Dobra, dobra.
Wcisnę. <laughs> O.
O nie! O nie! Alarm! Co ty włączyłeś alarm? Pogrzało cię? Nubek, szybko musimy zabierać swoje przedmioty.
Dobra, ja uciekam, ja uciekam.
Ja, ale mnie wrobił, widzicie to? Biorę cały skarb, szybko, szybko! Ja cię jak najszybciej, trzeba się spieszyć, ale nie... Ja cię, szybko, szybko! Gdzie tu jest jakieś wyjście stąd? Gdzie tu jest jakieś wyjście? Czekajcie, tu jest jakieś wyjście. O nie, ale jak on mógł mnie tak wyrobić? Naprawdę alarm tutaj dał. Ja cię, szybko uciekać, uciekać. O nie, tutaj dalej, dalej w ogóle to jest, dalej tutaj się dzieje, dalej się dzieją cyrki. Szybko uciekać, uciekać. Tam kogoś widzę, widzę kogoś z tyłu, widzę kogoś z tyłu, jakiś pan policjant chyba mnie... O nie, tam pan policjant będzie mnie chciał go gonić, ja uciekam stąd szybko, żeby mnie tylko nie złapał, widziałem go już. Panie policjancie, nie złapiesz mnie szybko. O nie. Kolejny policjant? Jejku, ile ich tu jest, oni się już skapnęli, że chyba tu ja. Szybko, zawrotka. Nie. Ratunku, to nie ja, to nie ja, zostawić mnie w spokoju.
Wracaj, wracaj, już cię ścigam.
Zostaw mnie w spokoju, to nie ja, nic nie zrobiłem. Zostaw mnie w spokoju, nie złapiesz mnie.
Tym razem cię złapię.
Nie złapiesz mnie, nie uda ci się, nie uda ci się, panie Nubku, panie komisariacie Nubku, nigdy w życiu.
O nie.
Szybko, szybko, bieg szybko, do domu, do domu, do domu. Ja, szybko, czym prędzej, czym prędzej, czym prędzej do mojej willi, żeby nikt mnie tylko nie zobaczył, że ja tutaj jadę. Dobra, do garażu, wiecie co? Muszę odłożyć tą furę za domem, muszę tą szybko otworzyć furę za domem, żeby nikt nie widział, bo ona na pewno już była na kamerach. Spalić do wody, spalić do wody. Wrzucę ją do rzeki, żeby odcisków palców nie było i w ogóle, żeby policja mnie nie dorwała. Dobra, szybko tutaj odstawiam za mostem, na pewno nikt się nie zorientuje, że zostawiłem ten samochód i biegnę szybko do swojej willi, jak gdyby nigdy nic.
spać sobie normalnie, ale zobaczcie, co zarobiłem. Wiecie, ile te przedmioty są warte? Ale super, udało nam się obrabować bank, a to dzięki wam. Wy też również razem ze mną obrabowaliście ten bank. Dzięki, widzowie, jesteście super, ale pięknie. Naprawdę teraz będziemy mieć tyle pieniędzy razem, że po prostu będziemy oddawać biednym ludziom, albo oddawać po prostu na jakieś fundacje, będziemy pomagać innym ludziom. Jest! Dziękuję, tym samym pomogliście mi, pomogliście sobie, pomogliście innym ludziom. Dzięki wielkie!